Parę słów chciałbym powiedzieć dzisiaj na temat króla albo władcy, bardziej władcy niż króla, którego nie znajdziecie w żadnym poczcie książąt i królów polskich. Jeśli sobie zajrzymy do takiej pracy zrobionej przez profesora Błażeja Śliwińskiego, to tam pojawiają się dwa takie imiona, Bezprym i Otton, i <clears throat> tam są różne brzmienia, różne zapisy. Profesor Śliwiński wspominał kiedyś, że kronikarz niemiecki Thietmar z Merseburga wymieniał pierworodnego syna Bolesława Chrobrego księcia Bezprima. Inna z kolei kronika niemiecka, tak jak roczniki hildesheimskie, używała imion Bezprym, Bezprim. No te imiona różnie były używane. Podobne nazwy zawierają także dwa inne źródła, bo na przykład kronika z analisty Saksa oraz roczniki ałtajskie. Tak więc, by powiem szczerze, można by sobie śmiało przyjąć, że um, zresztą tak wielu polskich badaczy przyjęło po prostu, poczynając od wspomnianego przeze mnie profesora Błażeja Śliwińskiego, poprzez Lelewela, Jasińskiego czy Brücknera, czy wielu innych, że imię Bezprym jest najlepszym z możliwych w odniesieniu do tego pierworodnego syna Bolesława Chrobrego. Sama w ogóle identyfikacja tego imienia ma troszeczkę głębsze znaczenie, bo być może już w nim została zawarta historia życia tego księcia. No wiele wskazuje na to, że nie było to rodzime imię z obszaru pierworodnego państwa Polan. Być może miało jakieś pochodzenie węgierskie i zostało nadane temu synowi przez matkę, która pochodziła z Węgier, bliżej nieznaną nam księżniczkę Judytę. Nie wiem, jak to tam dokładnie było. Natomiast niemiecki językoznawca Johannes Hertel zwraca uwagę, że w różnych średniowiecznych źródłach węgierskich pojawiają się dwie nazwy tego samego ogrodu, Bezprim i Weszprem. No i być może węgierska matka księcia w wyniku jakiejś tęsknoty nadała mu właśnie takie imię. A może po prostu słowo Bezprym ma zupełnie inne znaczenie. Hertel w ogóle uważał, że imię to ma brzmienie takie słowiańskie, jest taką, bym powiedział, aberracją imion Bezprzem czy Bezprzym. No mnie bardziej przekonuje identyfikacja znaczeniowa tego imienia Bezprym, czyli słowo prym. W języku polskim ona oznacza <clears throat> no, oczywiście pierwszeństwo. Czyli e, to oczywiście pochodzi z łacińskiego słowa primus, czyli pierwszego, najważniejszego. E, czyli ktoś, kto byłby tak naprawdę pozbawiony pierwszeństwa? Nie wiem. <clears throat> No kim był w ogóle ten książę Bezprym i dlaczego oni wspomi- nie wspominają nasze poczty naszych władców? No to sprawa jest troszeczkę inna, bo wielu historyków skłania się do takiej opinii, że on się urodził między dziewięćset osiemdziesiątym piątym a dziewięćset osiemdziesiątym siódmym rokiem. No o Bezprymie w ogóle nie wspomina ani słowem Gall Anonim. To jest też ciekawe w swojej monumentalnej dwunastowiecznej kronice polskiej. Tam też nie znajdziemy tego imienia w kronice dziejów Polski mistrza Wincentego Kadłubka, czy w Annales Suae Chronicale Inici Regiae Polonie Jana Długosza, tak?
Nieobecność w ogóle w kronice Gala Anonima oznacza do niedawna taki historyczny niebyt, bo ten problem nie dotyczy jedynie Bezpryma. Gall nie wspominał ani słowem o dwóch braciach księcia Mieszka Pierwszego, czyli nie mówił nic o Czciborze, którego znamy, a który zapewne gdzieś tam zginął walcząc z Wietlinami. No i wielki kronikarz pominął także synów Mieszka Pierwszego, czyli Mieszka, Świętopełka, Lamberta czy Ottona, trzeciego syna Bolesława Chrobrego. No a jednak ze źródeł zagranicznych wiemy, że tacy istnieli i wywierali znaczny wpływ na nasze państwo. Być może Gall wcale nie pominął ich w wyniku jakiejś własnej niewiedzy, ale po prostu chciał, żeby ta jego kronika była czystą, zwykłą propagandą, tak? No, zdaniem Gala było przede wszystkim, zadaniem w ogóle Gala było przede wszystkim dowiedzenie wszelkich praw do tego, że do tronu księcia, że na tronie książęcym powinien w ogóle władcy Polski zasiąść sobie Bolesław Krzywousty. No i tak, nie ukrywajmy, Gall Anonim pisał to w sposób bardzo taki no, propagandowy. I jeżeli by teraz zacząć poruszać w tej kronice Bezpryma, no to jako pierworodnego syna Bolesława Chrobrego, no to tu by została troszeczkę zakłócona taka ciągłość, bym powiedział, dynastyczna, no i być może Gall Anonim tego właśnie chciał ominąć. No ale wróćmy jeszcze do naszych źródeł zagranicznych, bo pierwszy o Bezprymie wspominał, tak jak mówiłem, niemiecki kronikarz Thietmar i należy jednak podkreślić, że żył on w latach dziewięćset siedemdziesiąt pięć do tysiąc osiemnaście. No i nie doczekał zatem czasu, gdy Bezprym na chwilę mógł się stać głównym bohaterem na tej polskiej scenie. No ale wiemy, że też była żoną Bolesława Chrobrego była niejaka Rydga. Rygda, Rygdak, no tak się nazywało, tak? No i być może z nią miał właśnie tego księcia Bezpryma. Tak przynajmniej napisał ten kronikarz. Kolejną żoną Bolesława Chrobrego była Emnilda, córka Dobromira, o którym praktycznie nic nie wiemy, na którego w ogóle, którego historycy próbowali troszeczkę identyfikować, ale jakoś to kronikarzom to nie za specjalnie wyszło. No i z tego związku na świat przyszło pięcioro dzieci, trzy córki i dwóch synów, czyli późniejszy król Mieszko drugi Lambert, no i oczywiście Otton. No, ciekawy zapis dotyczący Bezpryma możemy znaleźć ogólnie w tych kronikach hildesheimskich, które były spisane w tysiąc sześćdziesiątym piątym roku w klasztorze benedyktyńskim świętego Michała w Hildesheim. No i mm, tam, tam są takie, takie kwestie, gdzie pokazywane jest właśnie to imię Bezpryma. No i co więcej powiem, pozostaje pytanie, czy Bezprym i Bolesław Zapomniany no to ten sam człowiek, bo w jednych miejscach występują jako Bolesław Zapomniany, a w innych jako Bezprym, tak? Czy może w naszym poczcie królów i książąt Polski brakuje dwóch władców, bo to też jest ciekawa sprawa, tak?
Bo tutaj chodzi o tą nagłą śmierć Bolesława Chrobrego w tysiąc dwudziestym piątym roku. W swojej kronice w ogóle nieprzychylny polskiemu królowi Bolesławowi Chrobremu. No, szczerze mówiąc, wielu kronikarzy o tym jakoś, nazwijmy to, nie wspominano i nie wspominali. I to jest też bardzo ciekawe, bo między innymi w kronikach sam Bolesław Chrobry ma tytuł z łacińskiego Boleslaus Clavigena Dux Boloanorum, czyli Słowianin Bolesław, książę Polaków. To jest też bardzo ciekawe. Może wy wiecie coś więcej na temat, na temat Bezpryma, bo szczerze mówiąc o Bezprymie troszeczkę pisał też Wippon, który podobnie zresztą jak Thietmar wyrażał się o polskim władcy niepochlebnie. No ale czy ta historia zdrady Ottona, bo oczywiście jeden z synów Otton został, Chrobrego został wygnany na Ruś i tam żył w nędzy. On się nazywał Otton Bolesławowic. Pytanie właśnie, czy potem on okazał się w ogóle zdrajcą, bo ruszył na Polskę wraz z cesarzem Konradem drugim Salickim. To jest też bardzo ciekawe. Bardzo ciekawy wątek. Myślę, że kiedyś ten wątek pociągnę troszeczkę dłużej. No tutaj jest... To pytanie zostawiam otwarte dla Was. Zostawiam dla Was otwarte. Czy ten Bezprym faktycznie istniał, żył? Czy Bolesław Zapomniany i Bezprym to jedna i ta sama osoba? Dawajcie ślad w komentarzach, żeby można było temat dalej pociągnąć i temat dalej rozwinąć. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.